Oznacza toczenie się lub upadanie. Ludzie, którzy nawrócili się na chrześcijaństwo i powrócili do nauk Buddy, nazywani są korobi. Uważa się, że słowo to może oznaczać toczenie się. Inne wyjaśnienie głosi: ponieważ było wielu ludzi do ukarania, umieszczano ich w workach z ryżem i jeden na drugim. Mogli wystawiać tylko głowy, a ci, którzy się podporządkowali, byli zdejmowani przez przetoczenie się przez worki korobashi. Stąd nazwa. Saje jest mniej więcej odpowiednikiem słowa cai cai, czyli talentu lub daru. Jest to przykład transformacji koje w yomi. W Wameiseo odpowiednikiem jest sai sai. Saku oznacza huksiyaku, bambusową tabliczkę. To samo rekin. W dialekcie Dewa występuje słowo saga bibi sagabaku. Jedno z wyjaśnień mówi, że jest to odwrócenie słowa koje od szafik są fik skóra rekina.
Magnetyzm.
Pewien Chao Yisiu Asa Ino Yoshihide był słynnym nurkiem. Rzucił się do morza i wyciągnął trzy rekiny wychodzą, co można zobaczyć w dziele wschodniego zwierciadła. Sonri. W Utsubo Monogatari znajduje się Fone Sonri. Oznacza to coś w rodzaju Fone Shiri, Sia, Ri, relikwie kości. Mieszkańcy wsi i gór z Biwsiu nazywają ciasno tkany kosz ma, nasi katama Sonri. Zawieszają na nim cztery sznury, napełniają go rybami, solą i warzywami, a następnie niosą na tyczce na targ, gdzie sprzedają towary. Ludzie, którzy to robią, nazywani są Sonru Furi Sarufu. Son ri oznacza tu za ru, czyli kosz. Za ru jest synonimem igejki koszyk. Mówi się, że jest to koi jaoli sdiri. W Wameiseo te znaki czyta się jako mugi sukui, łyżka pszenicy. Wyjaśnia się to również jako sori i gejki sauri kaki koszyk w koi to i gejki. W królestwie Kai mówi się to również jako izaru. W królestwach zachodnich mówi się to jako soket sok. W Nino i Bowari mówi się to jako sydke shia.
To jest moja rakieta.
Uważa się, że te dwa ostatnie słowa są równoważne jao sd no ke. Mogą to być wanny koszykowe. W języku Yamashiro za ru oznacza kwadratowy kosz. Sigumu. Wakun Shibori wyjaśnia. Kui, ai, taru gotoku si, ai, taru koto, niu, mówi się o czymś, co wyszło jak ugryzione.
Ciemno jest, wiesz?
Synonimy to we wschodnich królestwach Sigomu i Fawamu 14 w Jedo Makamu i Bibiru, w Jetsigo Kesumu i Totomi Yaniru w Kuan Wasaru. Słowo sibur oznaczające mrzawkę używane w królestwach zachodnich, we wschodnich mówi się saik. Słowo kur powraca jako ke. W języku Nippon ki, tianin, zachmurzone niebo, ma formę ki saik.
Co by ci tu fajnego pokazać?
Oznacza to rifi, nosikeru, dzień jest pochmurny. Siku, rozprowadzać. W języku dewa kami, wosiku, rozprowadzać włosy oznacza tyle samo, co kami, wosuku, czesać włosy. W królestwach wschodnich słowo sizu potocznie oznacza sudzi, nić. Sitogi, placek z czystego ryżu. Uważa się, że słowo to oznacza coś w rodzaju sira togi, czyli biała ziemia. Obecnie używa się terminu sirycz. Płukanie art ryżu nazywa się togu, czyli mielenie. W Sikugo placek z białego ryżu jest powszechnie używany do składania ofiar.
O kurwa.
Ten placek nazywa się siragi. W Ise jest powszechnie nazywany sira motsi, czyli biały placek. Na Jedo dziewczęta noszą srebrne lusterko na szyi jako ozdobę. To lusterko nazywa się sitoki.